Witam, cześć moi drodzy! Dawno nie robiłem materiałów. Jak i materiału zjadę i gadam. Ogólnie mało robię ostatnio. Tłumaczę to czasami. No po prostu nie chce mi się, nie przykładam się do tego kanału. No, no nie chce mi się po prostu, szczególnie, że e, szczególnie, że teraz no, z tym domem pół roku, e, z domem, z drugim domem, z drugą nieruchomością, e, też się tam, wiecie, czasami ktoś pyta, nie, co tam się stało, co, co, jak tam, jak ze starą nieruchomością. No jednak ja mam takie podejście, że ja nie jestem youtuberem i nie będę. Robię to, robię to wszystko bardziej jako spowiedź dla siebie, by sobie pogadać, pokomentować, podrażnić się z kimś. Ja lubię swoje życie, tak, ja jestem robotnikiem, zawsze to przypominam, kim jestem. Jestem robotnikiem, klasą średnią, jest mi dobrze, tak, dwadzieścia lat na tym, na migracji, podwójnie na swoim i, i dlatego z dzieleniem się takimi, wie, wiecie, głębszymi rzeczy, rzeczami z życia, czy rodziną, no to to jest, ja bym takie rzeczy mógł robić, jak ja bym z YouTube'a zarabiał pięć tysięcy miesięcznie, tak? To może wtedy bym się pokazał z żoną gdzieś tam coś, czy, czy, czy pokazywałbym mój dom, moją starą nieruchomość, co się z nią stało. Bo to jest, wiecie, to jest tak z OnlyFans, nie? <laughs> Że dziewczyny słyszą, jak się zarabia na O F-ie, pokazują swoją muszelkę, a potem zarabiają osiem euro na miesiąc, a cała dzielnica wie, jak małe sutki potem te dziewczyny mają. Więc tak samo jest z YouTube'em, z pokazywaniem się na YouTubie, otwieraniem większym, tak? Ja na przykład i tak już się na tym internecie otworzyłem, pokazuję się fajnie, ale staram się nie mieszać w to więcej nikogo z rodziny, bo ani nie jestem wielki, ani jestem nikim, tak, żeby to pokazywać, a no, a, a cenię, cenię ludzi, którzy na przykład w ogóle są odizolowani od tego, no ja nic od, od mediów, tak, nie mają jakieś parcie, ja to szanuję, chociaż tak w moim wypadku to już tak nie można powiedzieć, więc dlatego się tak nie, nie przykładam, nie no, do tego wszystkiego. Tak powtarzam, ja mam okej życie robotnika klasy średniej, nie narzekam, tak, nie zarabiam mało, nie zarabiam dużo, wystarczy mi, ale, ale zawsze się zabezpieczam, że <laughs> jakby kurwa się okazało, że że jednak jakiś mam tam kurde przebłysk talentu i da się zrobić pięć tysięcy, to powiem wam, że za pięć tysięcy to, to może bym już dupą zaczął machać, nie? <laughs> A nie, no żartuję. Dobra, ale o co chodzi? Wróciłem z Polski, nie robiłem też, myślałem, że wcześniej zrobię materiał, ale czekałem, aż się wybory skończą, żeby nie było, e, wiecie, ta cisza wyborcza, nie chciałem też być w taki, nie chciałem być tą osobą, która nic nie znaczy na internecie, a tłumaczy wam, co ma robić, co macie robić, tak? Bo uważam, że to też jest, kurde, głupie. I, i nie chciałem tego robić, tak? Nie lubię, jak to robią osoby, które są znane, a co dopiero takie małe rybki. Ale no, wiecie, co się stało, ja się cieszę. Wiecie, jakie jest moje podejście do Niemcorów, najgorszego narodu, yy, najbardziej złośliwego, złodziej, złodziej, najwięksi złodzieje, gwałciciele, zabójcy i w ogóle największe szkody, jakie w historii zrobione są, e, to winie ten naród. Nie indywidualne osoby, ale, ale po prostu jako całość. Więc mam niechęć do tego narodu, ale nie do osób, e, osób, powtarzam to zawsze. I do mnie odwiedza mnie, odwiedza mnie rodzina niemiecka strony mojej żony, która nie jest Polką, nie? No to przecież cudownie, wiecie, ich przyjmuję i gadamy sobie. Raz tylko była jakaś akcja, bo małolat mi tam powiedział, że coś o autach w latach dziewięćdziesiątych. E, no to się odpaliłem z moim tekstem, gdyby twój dziadek nie nakradł, nie nagwałcił, to byś, to byś miał, nie? E, więc dla mnie wszystko, co jest przeciwko Niemcom, się cieszę, tak? Bo, bo dla, dla mnie mogłaby być koza wystawiona przeciwko Trzaskowi i bym, i, i bym się cieszył, tak, że wygrała. E, więc takie jest moje podejście. Widać, że tak jest w większości osób podejście, w większości tej małej, tym dwóch procentom, które przeważyły na zwycięstwie Trzaska. Więc no cieszy mnie to, tak. Chociaż nie udzielam się na Facebooku, na, nie komentuję jakoś, nie troluję. Kiedyś to robiłem, dlatego że uważam, że napięć, na, sytuacja jest tak napięta, że nie warto. Więc odpuściłem sobie to. A mógłbym, bo to, co ludzie wyczyniali po pierwszych sondażowych wynikach i tej szyderze, wiecie, do, do przegranych, czyli do Nawrockiego wtedy, to po prostu rano miałem taką bekę, że ale odpuściłem. No a więc wróciłem też z Polski i teraz wybory były, ja byłem w Polsce, chciałem zrobić materiał, co się zmieniło. No nic się właściwie nie zmieniło w moim postrzeganiu tego wszystkiego, cen, różnic między Polską a Irlandią, o tym sobie zaraz powiem, wam powiem. Ale nałożyło się też znowu to, że no kurde, pchajże to, ja pierdolę.
E, nałożyło się też to, że zaraz będzie znowu migracja, wszyscy będą wyjeżdżać, zresztą już słyszę, że już pytają się, no wiadomo, tam jakiś setna procenta rzeczywiście wróci do Irlandii, bo nie, nie będzie się mogła pogodzić z tym, e, ale większość osób nie, tylko tak sobie gada, nie? E, że wróci. No, ale jaka jest różnica w Irlandii, w Polsce? Robiłem setki, dziesiątki materiałów na ten temat, więc tak, byłem w Polsce, no jestem teraz w Polsce co parę miesięcy, w pięknym okresie teraz byłem, ładną pogodę miałem. W moim mieście czterdzieści trzy trzysta, Bielsko-Biała, najlepsze miasto. Potem Barcelona według mnie w Europie jest drugim miastem najlepszym. Więc jest pięknie, jest czysto, jest bezpiecznie, jest bogato. To jest wrażenie przyjeżdżając do Polski. Jakie jest moje odczucie jeszcze? Nie wiem, jak to Polacy robią. Po prostu nie wiem, kurwa, jak to Polacy robią. Jak Polska może tak wyglądać? Jak to wszystko może być tak bardzo rodzinne, na luzie, takim, wiecie, no nie do końca Polacy są tak na luzie, na, na luzie jak Irlandczycy, ale takim ogólnym luzie, gdzieś idzie, idzie się do parku, gdzieś tam na, e, na rowerki jeżdżą, jest taki spokój, nie? No wiadomo, w Polsce nie jest tak jak w Irlandii, że się w tygodniu spotykają do pubu, chodzą ludzie, no nie. Ale no jest taki ten nasz taki spokój, czystość przede wszystkim, tak? No to to jest ciągle w Polsce, to jest nie do pobicia u nas w tej środkowej Europie, nawet nie, bo w Niemczech taka, to, czegoś takiego nie ma wszędzie. E, znaczy ja w Niemczech mało bywam, w Frankfurcie i w Monachium. Ale też bywają, no, ale też bywa czysto gdzieś tam, ale wiadomo, o co chodzi, o, o znany temat teraz, nie? Zauważyłem, że jak się o tym mówi, to YouTube daje żółte, żółte ostrzeżenie, przynajmniej dawał, ale w sumie nie zależy mi. No chodzi o migrację, no bo i tak tyle, co ja na tym YouTubie zarabiam, to co mogę, to, to tyle, to ja wydaję na kawę, nie? Nie, więc nie zależy mi w sumie. E, tak, no to to jest, to, to jest nieporównywalna różnica między Zachodem, nawet Irlandią, szczególnie Dublinem, a Polską. To, to w ogóle Polska może nie jest tak oficjalnie bogatym krajem na papierze, ale tego nie widać po prostu. Te odpierdolone domy, jeździłem po jakichś wioskach. Ja nie wiem, ja nie wiem, jak to kurde może być. Jest pięknie, jest spokój, jest jakaś, jest taka normalność. Eee, kolejna rzecz, która jest negatywna w Polsce, to się nie zmieni. Kolejna rzecz, która jest negatywna tym razem i to się nie zmienia, to ceny żywności. To jest chore. W Polsce jest drogo, jeśli chodzi o żywność, w porównaniu do Irlandii na przykład. Tutaj za sto euro możecie zrobić zakupy, jak się postaracie, w Lidlu na cały tydzień gotowania oczywiście.
E, dla trzyosobowej rodziny. A w Tesco jak są jakieś te przeceny, macie jakieś tam karty, to, to, to tym bardziej, nie? Ale zrobicie za sto euro, nawet przy tych, przy tych, przy tych cenach drogich. Jak się, kurde, ściśniecie, umiecie kupować, to naprawdę, ja nie mówię, że ja sto euro wydaję, bo my mamy tak wywalone na i kupuję co chcę, ale jak wiecie co kupować, to naprawdę gotując tydzień sobie za sto euro zrobicie jedzenia, tak? sto euro to teraz chyba i będzie minimalna stawka na rękę, na tysiąc dziewięćset do dwa tysiące euro na rękę to jest, bo to zależy od waszego podatku. To jest minimalna stawka na miesiąc, tak? To płacą tygodniowo, ale już tak mówię, że dla przybliżenia. Więc za jeden dniówkę pracy teoretycznie jednej osoby powinniście nakupić teoretycznie, tak? W praktyce to różnie wygląda, ale moglibyście kupić jedzenia na tydzień. Do gotowania, no nie mówię, że jak wiecie, zaczniecie kupować jakieś kurwa czekolady, inne pierdoły, nie? Takie, no które i tak się kupuje, czy jakieś tam cola, ale nie są potrzebne, tak? To wiadomo, że te idą ceny do góry, ale tak tylko do, do, do wyżywienia się jakoś w miarę, wiecie, gotowania różnych tam e, mięs i innych pierdół, ziemniaków, no to, to wiadomo, to, to, to zrobicie to. No ja zawsze daję za przykład moje orzeszki, które zawsze kupuję, whole nuts, tak, czyli te orzechy włoskie. One chyba już nawet nie kosztują dwa pięćdziesiąt w Irlandii, poszły do góry, ale coś po trójki. To w Polsce one kosztują dwadzieścia ileś tam złotych w Lidlu. No to jest, to jest dużo. Ja robię zakupy takie jedne, ostatnie, jakieś takie pierdoły w Polsce, tam nie wiem, trzy rzeczy kupiłem. Pastę do zębów, tą do woskowania zębów i jakiś tam szampon, odżywkę i osiemdziesiąt ileś euro, złotych, sorry, zapłaciłem. No szok, pytym. Inna sprawa, to jest negatywne, tak, jeśli chodzi o Polskę. Kolejna sprawa, no to jeśli myślicie o przelocie do Irlandii, to musicie być zdrowie na zachodzie. To jak w Polsce dobrze działa służba zdrowia, co jest, co może was zaskoczyć w porównaniu do zachodu, to nie uwierzycie. Tutaj ludzie umierają w kolejkach. Z zawałem możecie być w kolejce osiemnaście godzin. Na sorze. Na i... I to są tematy z życia wzięte, tak? W Polsce teraz ode mnie najbliższa osoba właściwie w przeciągu roku spędziła w szpitalu miesiąc. Uratowali jej życie dwa razy. Wszystkie tomografie, wszystkie ultra, kurde, pierdoły, badania, wszystko za darmo. I wszystko osiągnięte, jakaś tam tomografia w ciągu dwóch tygodni. W szpitalu, tak mówię, z miesiąc spędzony dwa razy, ta osoba, właściwie życie uratowane. I to wszystko na N F Z, tak.
No da się, moi drodzy, to czegoś takiego nie da się ogarnąć w Irlandii, w U K. W Irlandii jest półprywatna służba zdrowia, czyli za G P płacicie, potem was zapisuje do lekarza i czekacie półtora roku, nie? Jak nie zapłacicie. Ja wiem o, o coś o tym, bo jestem po trzech operacjach. Z-, byłem w szpitalu w Beaumont, byłem w Mater Hospital i teraz, y, z kolanem robię w Cappagh Hospital. Więc ja coś wiem o leczeniu się. Więc musicie być zdrowi. Jak nie jesteście zdrowi, to, to dupa. Ilość rzeczy, które dzieciaki dostają za darmo. Pamiętajcie, w Polsce macie, wiadomo, że coś tam się płaci za te przedszkola, ale to jest praktycznie darmowe. Szkoły dają jakieś wycieczki. Sam byłem na meczu Polska-Ukraina siatka, siatkarskim, bo dostaliśmy za darmo bilety od mojego chrześniaka, czy tam jakieś inne wycieczki. Tego tutaj nie ma. Tak, nie ma, to, to, no, masę rzeczy czy nie ma, no to są też, ale nie tak jak bez przerwy jakieś wyjście do kina za darmo, tak. Oczywiście też są takie wyjścia, które się płaci, ale dużo tego, dużo jest takich rzeczy dla rodziny, tak. Jednak ta szkoła, e, daje coś, tak, daje coś dla rodziny, dla dzieci, tak. Pomimo że jest wiadomo cięższa niż w Irlandii, tak. No życie w Polsce jest bardziej nastawione to wszystko na życie rodzinne, tak. E, jest to bardziej nastawione też na posiadanie dzieci, tak. Macie przedszkola darmowe, bo macie, to, to są grosze, co płacicie za to. Tutaj nie ma, tutaj przedszkole to, nie wiem, minimum tysiąc euro, jakbyście chcieli mieć, e, jakbyście chcieli płacić, tak. Nie ma darmowych, jest trzy godziny darmowe, no ale to nie każdy może sobie, trzy godziny od czwartego roku życia, czy od trzeciego roku życia, no ale to jest tylko trzy godziny. E, więc Irlandia nie jest już rodzinna, tak, no jest tu ciężej, jedna osoba musi siedzieć w domu i opiekować się dzieckiem, tak. Socjal na dziecko to jest niecałe dwieście euro, albo w okolicach dwieście euro na miesiąc, nie wiem. To, to wystarczy wam, na nic wam nie wystarczy. To jest takie na pampersy może, nie? Wam wystarczy. Więc to są rzeczy, które możecie rozważyć. A dlaczego o tym mówię? Właśnie dlatego, że jest coraz więcej osób teraz piszą, że już wyjeżdżają, że wracają. Patrzyłem tam na e-mail mój. No mam tam z dwadzieścia e-maili, sorry, nie odpisuję, tak mówię, nie przykładam się do tego wszystkiego. Ale to, to jest te tradycyjne pytania, które możecie zadać w komentarzach, czy naprawdę tak się pogorszyło w Irlandii, w sensie właśnie tego kosztów życia. Teraz też na Facebooku ktoś pytał, <laughs> o, nie mogę żyć, kto wygrał w Polsce, wracam do Dublina, dziesięć, osiem lat nie byłem. No i standardowa odpowiedź ludzi, no to nie jest Irlandia sprzed ośmiu lat, no wiecie, jak ktoś wynajmował, ja też kiedyś wynajmowałem za siedemset euro fajne mieszkanie, no teraz to mieszkanie kosztuje dwa dwieście, tak? Zarobki nie poszły tak bardzo do góry, się, yy, no nie poszły aż tak bardzo do góry. Teraz się ta stawka wyrównała, przez to, że minimalna stawka w Irlandii to trzynaście i pół euro, to teraz wszędzie się zarabia trzynaście i pół euro. Tak, to jest w ogóle nieopłacalne pracować za takie pieniądze, wiadomo, ja jestem tutaj dziewiętnaście lat, mam, mam trochę inne pieniądze, tak, dokonywałem odpowiednich wyborów w życiu.
Rezygnowałem, ryzykowałem, tak? Rezygnowałem z prac, żeby iść z pieniędzmi. Zawsze patrzyłem za pieniędzmi, tam gdzie są wyższe stawki, nie? Więc ja coś tam mam, tak? Jestem robotnikiem, nie zarabiam mało, nie zarabiam dużo, ale stać mnie na życie, właściwie stać mnie na utrzymanie rodziny z mojej pracy tylko, tak? I dwa kredyty, no teraz już nie, no, tak, no, no, yy, dwa kredyty, no właściwie już nie, no, nie chcę się <coughs> uszcze, jeszcze uszczególniać, nie chcę tematu mojej poprzedniej nieruchomości, ale żyje mi się okej. Żyje mi się okej. Tutaj jest dużo rozmawiania na temat kredytów w Polsce. Tu kolejny aspekt. Rzeczywiście banki łoją Polaków w Polsce. Kredyty są tutaj bardzo opłacalne w Irlandii w porównaniu do, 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 do Polski, tak? No powiedzmy sobie szczerze, no ja, klasa średnia, byłem w stanie utrzymać dwie nieruchomości, dwa kredyty, więc to jest przykład. No, banki w Polsce łoją ludzi, to jest bardzo wkurzające. Tu aż tak to nie wygląda. No i to są te rozważania. Kolejnym rozważaniem, jeśli myślicie o Irlandii, to tu się przylatuje dla ludzi. Powtarzam, ja jestem tutaj dwadzieścia lat, nie, nie spotkało mnie nic złego od Irlandczyków. Co oni sobie naprawdę myślą, mam wyjebane na to. Ja wiem, że oni psioczą w domach, na nas, na migrantów, na, na wszystkich, nie? Ja mam irlandzki paszport, jestem tu dwadzieścia lat, ale i tak siebie traktuję jako migranta, jako foreigner, tak? Ja robiłem paszport dziesięć lat temu ze względów praktycznych, nie był mi potrzebny, ale zawsze będę foreigner. I to jest to samo, co wy możecie się dogadywać z Ukraińcami, z tamtymi, ale wiadomo, jakie są tematy w domu, wiadomo, że wszyscy woleliby, bo Polska była dla Polaków, Irlandia dla Irlandczyków, to jest naturalne, wszędzie tak jest. Ale podejście Irlandczyków jest spoko, zawsze można znaleźć jakiegoś debila, wiadomo, jak wszędzie, ale Irlandczycy to jest fajny naród. I tu się przyjeżdża dla ludzi, tak? Irlandczycy ciągle są jeden z najbardziej wyluzowanych narodów, bardziej niż Brytyjczycy. I to jest ta największa różnica między Polską a Irlandią. No, <clears throat> podejście pracy, pracownik, pracodawca. W samo wyjście do Lidla, gdzieś tutaj byłem w Lidlu też, u mnie po powrocie, jakiś temat z babką mnie tutaj, wiecie, to jest za bardzo wszystko swojsko. W Polsce tego nie ma, ale nie winię za to Polaków jako naród, bo ja to doceniam, to jest nasza surowość, która nie jest taka jak kiedyś, musi być doceniona, dlatego to, to jest coś naszego. Zauważcie, że my historycznie byliśmy kopani przez setki lat po jajcach, po dupie, przez wszystkich sąsiadów, więc to się w nas zrobiło taka nieufność, tak?
E, chociaż też zauważyłem, że ja mam to przyzwyczajenie po tych latach na zachodzie, że wchodzę gdzieś, mówię sorry, tak? No sorry, jako tutaj się sorry mówi, jako przepraszam, tak? A w Polsce sorry to jest tak, no, no, no nie, no sorry w Polsce to nie jest tak, no nie jest, to powinno się mówić przepraszam, albo się mówi, ja z, już <laughs> z przyzwyczajenia w windzie jakimś jadę, to, to mówię cześć, hello, no w Polsce mówię hello, ale heja, heja mówię, no w Polsce. I tak czasami popatrzy ktoś, ale to są nawyki, które tu są z Irlandii, bo wiecie, tutaj no, <laughs> gdzieś idziesz na korytarzu z obcą osobą i hi, hej, <laughs> wszyscy się witają, nie? Chociaż też to się tak zmieniło w ciągu dwudziestu lat, ale ciągle tak jest. Eee, no to, ale to jest, to, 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 to trzeba doceniać też, moi drodzy. Polska jest inna historycznie, więc nie ma, ta nasza surowość czasami jest naszym takim bezpiecznikiem. No i to wszystko biorąc pod uwagę, pod, pod, pod uwagę, jeśli ktoś chce migrować, wrócić do Irlandii, musi to wszystko brać pod uwagę, tak? I jak zawsze, nie przyjeżdżać tu z rodziną, nie przed... No, no ja wiem, że tak surowo mówię, ale, ale znacie mnie, kurwa, miałem skręcić tam, pierdolę. Patrzcie na szkło, mam, nagrywam, a miałem skręcić, teraz będę musiał płacić. Nieważne. Już nie chodzi, że będę musiał płacić, ale będę musiał jechać dookoła. Tak się kończy parcie na szkło i nagrywanie, ale cieszę się, że z wami sobie pogadam, bo, bo dawno nie nagrywałem. Więc to, co musicie rozważyć, tak, Irlandia jest droga, tak, nie będzie was stać na przyjazd tutaj z rodziną, tak, będziecie mieli problem e, z znalezieniem lokum. Pracy jest dużo, wszelakiej pracy, tak, ogólnie pracy. Nie jest powiedziane, że ty jako I T szybko znajdziesz jakąś tam specjalistyczną pracę. I tak przyjeżdżajcie do Dublina, bo w Dublinie znajdziecie pracę w tydzień. Na zadupiach, nawet taki jak ja gdzie teraz mieszkam, czterdzieści kilometrów od Dublina, ludzie, widzę to teraz, ludzie mnie pytają, widząc mnie w high-vizie, jak dostać pracę u ciebie. No nie, musicie do Dublina jechać, tak, sorry. Wiem, że osób, dużo osób z tym nie zgadza ze mną, ale taka jest, taka, taka jest prawda. I przyjeżdżajcie sami, jak zwykle, singiel sobie da radę, para będzie miała trochę gorzej, z dzieckiem absolutnie nie. Pierwsze singiel, wynająć sobie pokój pewnie za osiemset euro wzwyż, teraz są takie pokoje tutaj i będziesz zarabiał na minimalnej stawce te dwa tysiące euro i naprawdę będziesz uważał, że złapałeś Pana Boga za nogi. Po latach będziesz chciał się rozwinąć, będziesz chciał kogoś poznać, założyć rodzinę, już nie będzie tak cudownie, więc Irlandia, tak powtarzam, jest dla singla, I dla fachowców z trzyletnim stażem, bo tam się zaczynają pieniądze. Pamiętajcie też, w Irlandii są o wiele wyższe podatki dla osób pracujących, ale jest też o wiele łatwiej założyć firmę. I musicie być zdrowi. Żegnam Was, nie bijcie się, jest po wyborach, zaakceptujcie to. Wiecie, że ja dwa lata temu zaakceptowałem wybór Rudego, kto wygrał, znaczy on nie wygrał, ale przejęli rządy i mówiłem wam w nagraniach, taka demokracja, więc teraz taka demokracja. Jest prezydent Nawrocki, ja się cieszę, znaczy cieszę, ja bym, ja byłem, ja bym głosował przeciwko bardziej niż za nim, ale się cieszę, że nie wygrał Warszawiak. Ale jest po wyborach. Teraz trzeba patrzeć do przodu. I tak, nie podejmujcie też decyzji na emocjach, że nie wygrał wasz kandydat, że już wracacie do Irlandii, że już wyjeżdżacie, wyjeżdżacie do Irlandii, wyjeżdżacie do U K. <laughs> Poczekajcie, nie? Bo jeszcze, bo jeszcze dużo nie wiecie, tak? Ktoś wam tam nagadał, jak jest, ale realia mogą być inne. Pa, hej!